Nie chciałbym nikogo łapać za cytaty, yy, cy, cytaty, o, ale posłuchajcie tego. Nie może być tak, że w całej gospodarce rynek pracy wygląda nie najlepiej i tylko w administracji zatrudnienie cały rok rośnie. Trzeba więc zacząć myśleć nad koncepcją zmniejszania zatrudnienia lub innego sposobu funkcjonowania instytucji publicznych. Jest to cytat z pewnego ministra i tu zagadka dla was z, sprzed ilu lat? A, dobrze jesteście. A, nie wiedziałem, kochani. Tak, tak jest, sprzed dziesięciu lat, sprzed dziesięciu lat. Skąd to wiedzieliście? No dobrze, od tej pory dużo się zmieniło, konkretnie data. Reszta została po tak zwanemu staremu, a nawet ta reszta się rozwija, bo oto ZUS domaga się prawie osiemdziesięciu milionów rocznie na same pensje dla nowych urzędników, których będzie musiał zatrudnić z powodu reformy emerytalnej rządu. I dostanie, jak nam życie. Czyli słuchajcie, forsa, którą zdobędzie rząd po przeniesieniu pieniędzy naszych z O F E do ZUS, zostanie wydana na opłacenie nowych ludzi w zusie, którzy będą wykonywać czynność przeniesienia tych pieniędzy. Rozumiecie? Czyli de facto rząd nie uzyska nic z przeprowadzenia operacji, no ale ileś tam osób znajdzie zatrudnienie. Dodatkowo ZUS domaga się pieniędzy na e, przebudowę systemu informatycznego, który kosztował już trzy miliardy złotych, czyli mniej więcej tyle, ile wysłanie sondy Pathfinder na Marsa. O, na Marsa, na Marsa. I tu kiełkuje myśl, że ZUS ma takie kosmiczne żądania, chce nowych ludzi, bo montuje ekipę do wysłania na Marsa. I moim zdaniem to jest słuszna koncepcja.